Więc było tak, że czasami gonili ludzie do Sobkowa stado gęsi.
Tak. Stado to... Ale wszystko się sprzedało, i pióra po gęsiach, i wszystko było a teraz nie ma nic. Nawet kury na podwórku nie ma.
No tak.
Matko kochana droga.
A owce to tutaj hodowali we dworze tylko, czy u ludzi też były owce?
Były u ludzi, ale i we dworze były owce, ale ludzie mieli. U nas samej, jak pamiętam jeszcze, to było 3 te owce.
A len też tutaj uprawialiście? Len uprawiany był?
No, len, konopie,
I wyrabialiście też z tego worki czy ubrania?
worki i na spanie było i wszystko, bo panie nie tak było jak teraz, to już by się pokoliła, przód to nie było.
A były te urządzenia do tkania w domu?
No było. Były.
I kto tym to się zajmował? Mama? Tata?
A to mama, tata to u nas to nie było tych sprzętów takich.
Nie.
Bo my zawsze, mama u sąsiadów no, pożyczała. I miała te, ale zawsze się robiło. I zapaski się robiło, i takie płótno się robiło i było.
Jak pani pamięta tych ludzi, takich we wspomnieniach? Jak pani pamięta, dobrzy sąsiedzi byli?
Aj, no, nawet nie najgorsi byli ludzie. Nie robił nikt na złość, ani unemu nie, ani unu ludziom nie robił na złość, przecież to było tak jak sąsiad z sąsiadem.
Do Sobkowa jeździliście stąd z Korytnicy? Jeździli ludzie do Sobkowa?
No.
I po co? Tak tam na zakupy jakieś?
Na zakupy, czy po co to
Czy do lekarza? Czy
a był ta lekarz. Był to lekarz wtedy w Sobkowie, jak nie było
do apteki?
do apteki, to tam taki plasterek albo co, to się kupił i więcej nie poszedł.
Ciężkie czasy były, prawda?
Ciężkie czasy. I nie było za co, panie kochany.
To z czego żyliście? Z pola?
A z pola. Każdy się rządził, jaki miał kawałek pola, to się rządził i już.
A pamięta pani, jak muszle zbierali ludzie po polach? Muszle po polach jak zbierali, pamięta pani?
A muszle i jak dziedzic desik pszenicę czy co, to chodzili i takie wiązeczki sobie zbierali te pszenicy i do siebie, bo tak, no była, no bo to był, ja to wiem, przecież się nie kombajnem siekło, bo nie było. No kłesą wszystko. Chłopi ze wsi chodzili na trochę wynagrodzenia było i pochodzili.
Wolno było tak zbierać? Wolno było.
Wolno było, wolno było.
W tym dworze dużo ludzi tutaj pracowało, miejscowych?
No sporo, bo to ładno robili i chyba, nie wiem, czy z Jawora chodziło, czy z ludzie jakieś, dwoje czy troje, no nie dużo chodziło, ale ładno, no to zawsze było pewnie. A czy w kopanie, czy co, no to wyszedł jaki tam tego i zwałował. To się zbierali i chodzili znowu do tego, do kopania, motyką. To nie tak było jak teraz, to wiedzie w maszyna i raz, dwa.
Od pani też chodzili z domu?
No, chodzili. Brat mój chodził do pracy jeszcze i siostra chodziła jedna, bo ta druga to już nie chodziła. Oni to tak przecież, no jak to powiedzieć, to jeszcze było tak jak właśnie, aby miał swoje, bo przecież nie była ani tego ubezpieczono, ani nic.
No i młynów chyba troszkę było, nie? Młynów trochę było.
No,
Ile tych młynów było?
młynów to było 3.
I wszystkie pracowały.
Wszystkie.
Ludzie skąd przyjeżdżali tutaj? Z daleka chyba też.
Tu młyn był, to za tą stodołą naszą i tam tego, jak to mu się nazywał, no i pani zapomniałam nawet. Mój Boże, ale to pamięć.
To był Brykowski.
A co się z nim stało, z tym Brykowskim?
O, pomarły już. Wszystkie, i syn umarł, i ojce pomarli. Została się żona, ale i żona dawno umarła. A może już 15 lat, więcej jak 15 lat. A tam to była buda, no przypomniałam sobie teraz.
No, trzy młyny pracowały cały czas.
I w Pejgierze był i tu był. To, i tu, to trzy było. Ale ten to na wodę mył. Tu takie stawy były. Teraz to nie ma już tych stawów, bo zawalone. No i tu na wodę mył. I łabuda chyba też na wodę mył. Na wodę.
Bo na samej rzece nie było młynów. Na samej rzece nie.
Nie.
Tylko tu przy stawach.
Tu, we wsi.
Rodzice też tam dawali zboże do młyna?
No, kto tam był bogatszy, to do młyna, a kto nie, to żarna były. I żarną się obracały.
I było najzdrowsze, nie? <laughs> Z otrębami, tak?
No.
Lubiła pani ten chleb taki?
No musiałam, bo co miałam robić, jak był taki, no są.
Nie było wyjścia.
Bo innego nie było.
Dzisiaj to by był chyba najdroższy.
Jak się czasem kupiło, to tyle było, jak brakło we żniwa, albo co, bo wszystko sierpem wziąć, to przecież się nie było czasu upiec chleba. To się poszło do Żyda i kupiło się i już.
No tak. Czyli u Jaskiela się chleb kupiło. To dobrze. A strażacy działali w czasie wojny?
O, działali, to były strażaki, nie takie młodziutkie jak teraz, bo teraz to wszystko młode.
Działali.
A przód to były starsze ludzie, okazały, nie takie jak to były.
Ale pożary częste były.
I często były. No przecież ja nie matko kochana, no ja zapamiętała, to dopiero tu, już się tu, już się tam.
Boże.
I od czego to się robiło tak, panie? Od czego to robiło się? Ale ja to wiem.
Ale po wsi chodzili w nocy, tak zwane stróże były po nocy. Chodzili jedna, dwie, trzy osoby.
Były. Bo przecież chłopów było wyznaczone po 6 i chodziły tak, po całą noc drogą i no. Jakby nie było, to by kto tam wiedział, że się tu pali, albo tu.
Na targi gdzie ludzie jeździli stąd? Na targi, na jarmarki, gdzie jeździli?
Jeździli.
Ale gdzie?
A do Jędrzejowa.
Do Jędrzejowa.
No.
I jak? Którędy?
A na wodę.
Na Kotlicę.
No, na Kotlicę.
I później Mokrsko, tak?
No, do Mokrzko to zbijało się.
Mhm.
Bo się na Brzeźnicę jechało.
A, tędy, na Brzeźnicę.
W tędy stronę, w tę stronę.
Aha, super. Pani też tak chodziła z rodzicami?
No, panie, ja potem to jak, no to albo kura pod pochę i parę jajeczek i na jarmark się poszło na pieszo, nie tak, żeby się zabrało.
No to kawałek było.
No, kawał przecież było, no ale się poszło i przyszło się i było dobrze.
A do Pińczowa? Do Pińczowa też się chodziło?
Do Pińczowa to mało, mało jeździli, do Chmielnika też mało. No jeździł, kto tam uważał, to jeździł, ale tak, to nie, więcej do Jędrzejowa. Do Jędrzejowa to już we czwartek to się wyszło do bramy i a kto będzie leciał, to się pójdzie razem, bo samemu to nijako było.
Furmankami też jeździli?
Też, furmankami to też jeździli. Jak po prosięta, co po co, to musiał furmankę sobie wziąć, bo przecież drugi nie wziął.
Mhm. A do Piotrkowic stąd chodziła pani też?
Chodziłam na pieszo, na łatwo.
Dużo ludzi chodziło stąd?
O, chodziła ludzi, to chodziła. Jak kompania się zrobiła dużo i wszystko na pieszo i na lazy.
Którędy chodziliście do Piotrkowic?
A ty do na Lipę.
Mhm.
Na Lipę i prosto do Woszowic i w las.
I w las tam, tak?
No.
I wychodziliście już
Wychodziło się <coughs> na tę drogę, <coughs> jak to leci od kij, co leci ta droga, to się tak wychodziło i doszło się już do tego, do Piotrkowic.
tłumy ludzi.
No.
Bardzo dużo. I pani też wiele razy chodziła?
A ile razy i co roku się chodziło, panie, co roku.
I z Korytnicy też dużo ludzi?
No.
Dożynki były uroczyste?
O.
Gdzie były robione, we dworze?
We dworze było zawsze, dziedzictwo zawsze zrobił takie, jak już zaraz po żniwach, to na zboże dał i wszystko i tak po wsi pletli.
Tradycje zostały w Korytnicy. Do dzisiaj dożynki są w Korytnicy, tak?
No były dopiero w tamtę niedzielę chyba.
W kościele, tak?
No, w kościele. Jeszcze stoi ten wieniec w kościele.
Korytnica i Humentów trochę też.
Tak.
No pięknie. Co się pani podobało w tych dawnych czasach właśnie takich, w tych dawnych czasach? Co się pani podobało? Poza tym, że młodość i inne spojrzenie.
No, to mnie to się wszystko podobało, panie.
Jakie rozrywki były na wsi tutaj?
A no były zabawy to tam u jednych ludzi tak się trochę tego, ale tam to się nie chodziło mało, bo kto był blisko, to poszedł i tego, ale tak to przecież chodził tak to na zabawy, były zabawy, to jak teraz to są.
Zabawy robili? Nie było zabaw. A orkiestra tu była jakaś, zespół jakiś taki, który by grał?
No był w czasie taki zespół, bo tu takie te chłopy nawet starsze już były, no to tak, jeden na skrzypcach, drugi na jakimś bębnie, teraz no na takie rzeczy to było, ale małe było, bo nie chodziło się na takie co.
Przez Nidę przepływało się, tak, łodzią.
No, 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 tak.
Przez Nidę łodzią się przepływało, tak? Od Słoniny tam z Kotlic. Jakąś się ta opłatę dawało, tak?
No dało się co, jajko albo dwa, jak było więcej ludzi, to po jajku było, a jak było mało ludzi na łodzi, to po dwa. A teraz się zapomniała tę drogę już.
Tak?
Się nie pamięta. Już teraz by nie trafił tamtędy, do Jędrzejowa chyba. Bo były takie ścieżki, to się przechodziło tymi ścieżkami bez pola. A no, a teraz to by kto dał, to by kto... Ale zresztą teraz to wszystko jest co innego, bo teraz to i gospodarzu nie małe.
I wszyscy samochodami jadą, tak? No właśnie.